To jestem ja, to jest moja ambicja, a to jest mój pierwszy krok do grobu. A K budujemy silnik rakietowy w garażu. Plan jest prosty. Rura, dysza, beton, trochę śrub, paliwo rakietowe z marketu, wszystko w crafting i BOOM! Silnik rakietowy. To jest ważne. Większość budowanych przeze mnie rzeczy na odcinkach można potem zakupić na mojej stronie i wykorzystać moje projekty w swoich projektach lub po prostu kupić, zbudować, postawić na półkę, mogą cię pochwalić, że to ty zbudowałeś swoim znajomym. A, no i przy okazji mnie wesprzeć. Rozdział pierwszy. Paliwo. Jak się jednak okazało, kupienie paliwa rakietowego bez jakiegoś dziwnego, niepotrzebnego nikomu pozwolenia jest trochę niewykonalne, ale za to kupienie składników już jest w pełni wykonalne. A zatem potasu, BOOM! Sorbitol, BOOM! Może jeszcze wkurza cię to, że ciągle używam tego samego efektu? Mmm, super! Zamknij! Blendujemy, przesypujemy, wdychamy, tworzymy trzęsienie ziemi dla cząstek i oto ono, paliwo rakietowe. Teraz na patelnię przetapiamy, mieszamy, używamy całego skilla zbudowania zamków z piasku formujących zgrzaną do stu trzydziestu stopni masę. Wszystko oczywiście w profesjonalnych rękawiczkach, w których wcale nie poparzyłem się pięć razy. Prawie podpalamy dom i po odczekaniu jakiejś godziny mamy pierwszą część. Blok paliwowy.